Jeżeli ktoś oczekiwał, że Rafał Brzozowski nadal będzie błyszczał na antenie T V P, niechybnie poczuje zawód. Pierwsze zaskoczenie przyszło, gdy ujawniono, że Brzozowski nie będzie kontynuował prowadzenia programu Jaka to Melodia. A teraz jest już pewne, że nie pojawi się również w roli gospodarza w The Voice Senior. Artysta oficjalnie pożegnał się z tą rolą, publikując podziękowania dla wszystkich osób, z którymi miał przyjemność współpracować. Szczególnie serdeczne słowa skierował do Małgorzaty Tomaszewskiej. Kariera Rafała Brzozowskiego w T V P ma już kilkuletnią historię. Zaczynał jako uczestnik Szansy na sukces w dwa tysiące drugim roku, zdobywając wyróżnienie. Wówczas zapewne nawet nie przypuszczał, że kiedyś sam znajdzie się po drugiej stronie ekranu jako prowadzący muzyczne show w T V P. Zanim to się stało, w dwa tysiące jedenastym roku wystąpił w programie The Voice of Poland, gdzie doszedł aż do etapu tuż przed finałem. Prowadzenie programów rozpoczął w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy to objął ster Koła Fortuny. Dwa lata później, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, przejął batutę w Jaka to Melodia, a jego zaangażowanie rozszerzyło się także na rolę konferansjera w The Voice Senior. Era Rafała Brzozowskiego w T V P dobiegła końca, co już od pewnego czasu wydawało się nieuniknione. Choć decyzje o jego odejściu z programów takich jak Koło Fortuny czy Jaka to Melodia były przewidywane, to dopiero teraz Brzozowski oficjalnie potwierdził zakończenie swojej drogi w The Voice Senior. W swoim ostatnim poście na portalach społecznościowych Rafał Brzozowski podziękował za wspólnie spędzone chwile, nie ukrywając swojej wdzięczności: moja przygoda z Małpka The Voice Senior T V P dobiegła końca. Dziękuję za cztery wspaniałe edycje, podczas których miałem okazję współtworzyć ten program. To była dla mnie niezwykła podróż, pełna radości i nowych doświadczeń. Seniorzy, jesteście inspiracją. Dziękuję za wasze pasje, marzenia i za pokazanie, że zawsze warto walczyć o siebie. Wiele się od was nauczyłem, przeżyłem niezapomniane momenty wzruszeń i radości. Za to wszystko serdecznie dziękuję. W swoich podziękowaniach Rafał wymienił także współpracowników, z którymi miał okazję pracować, szczególnie wyróżniając Małgorzatę Tomaszewską za profesjonalizm. Małpka Małgorzata Tomaszewska, dziękuję za profesjonalizm i przyjemność współpracy. Nie zapomniał również o Marcji Manowskiej. A na zakończenie życzył powodzenia nowemu prowadzącemu, Robertowi Stockingerowi. Dziękuję wszystkim za ten niesamowity czas, zakończył swoje pożegnanie Rafał Brzozowski.